Witam Was po przerwie w nagrywaniu filmików, w których coś opowiadam. Była to przerwa spowodowana moim wyjazdem do Polski na wesele oraz y, moim przeziębieniem, które nadal słychać i nadal nie rozstaje się z chusteczkami higienicznymi w dużych ilościach. Ehm, zapewne też słychać w moim głosie, że jeszcze nie jestem zdrowa całkowicie. E, dzisiejszy filmik będzie o hejcie. Nabrało mnie, aby go nagrać, więc jestem. E, czym jest tak właściwie hejt? Hejt ma za zadanie e, poniżyć, znieważyć, opluć, zwyzywać, e, zranić drugą osobę, sprawić, żeby zwątpiła w swoje zdanie, w swoje ideały, e, nawet w samego siebie. Z hejtem bardzo często ludzie mylą konstruktywną e, krytykę. Konstruktywna krytyka polega na tym, że ktoś zwraca nam uwagę, że coś mu się w nas nie podoba, ale nie po to, żeby zrobić nam przykrość, żebyśmy po prostu mogli zauważyć, że coś nie gra i może to poprawić, a może się nad tym tylko zastanowić. E, nie ma ona na celu zrobienie nam krzywdy czy zrobienie nam przykrości. Właśnie tym się różni konstruktywna krytyka od hejtu. Ludzie czasami nie widzą różnicy i jeżeli ktoś nawet w dobrych zamiarach posłuży się konstruktywną krytyką, zdarza się bardzo często, że ludzie nie rozróżniają jej i myślą, że ktoś ich po prostu hejtuje i robi im przykrość. Od jak dawna na internecie możemy spotkać hejt? W ostatnich latach bardzo często słyszy się o hejcie, jednak hejt był już dużo wcześniej. Ja pamiętam bardzo dobrze, jak czternaście lat temu dostałam swój pierwszy komputer i niedługo później e, zostałam podłączona do internetu i e, była taka sytuacja, że była stronka nazywana ścianą, na której e, każdy mógł napisać, co sądzi o drugiej osobie. Osoby, które miały gorszą sytuację finansową w domu, ich rodzice nie byli jacyś ważni, poważani, nie byli lubiani w szkole, czy nie byli popularni, nie mieli modnych ciuchów, czy nawet gorzej się uczyli, mieli właśnie pod górkę, zakładając taką stronę, ponieważ na nich wylewało się najwięcej właśnie takich niemiłych słów i E, mówiono o nich rzeczy nawet, które nie były prawdą, co było bardzo przykre. Niestety takiej strony nie można było skasować. E, także każdy mógł zobaczyć, co inni sądzą o takiej osobie, która założyła taką stronę.
Wtedy właśnie spotkałam się pierwszy raz z hejtem i nie nazywał się on tak, a ludzie traktowali go w trochę inny sposób. Ponieważ traktowali to tak, że nie była to wina osób, które komentowały i wyzywały daną osobę, tylko była to wina osoby, która zakładała stronę, bo specjalnie narażała się na opinię innych ludzi i musiała przyjąć te wszystkie dobre i złe, a osoby, które nie miały właśnie szczęścia do dobrych opinii, e, miały po prostu przekichane, bo nikt nie stawał w ich obronie. Teraz hejt możemy spotkać wszędzie. Bardzo często widzę hejt e, na forach czy e, w sytuacji, kiedy ktoś gdzieś zadaje pytanie, aby czegoś się dowiedzieć lub szuka porady. Bardzo często ludzie wtedy czepiają się go i piszą niemiłe rzeczy. Hejt można znaleźć także pod różnymi postami na Facebooku. Ktoś wypowie się, powie, co myśli o czymś, a druga osoba zamiast uszanować zdanie tamtej, zaczyna po prostu ją hejtować i nawet pisząc o rzeczach, które kompletnie nie mają e, nic wspólnego z tym, co tamta osoba napisała na dany temat. Ale hejt jest nie tylko w internecie. Hejt jest i w rzeczywistości. Sama miałam okazję przeżyć na własnej skórze taki hejt prosto w oczy, że podeszła do mnie osoba i powiedziała mi coś bardzo, bardzo niemiłego. Było to dawno, nie wyglądałam wtedy tak jak dziś, ale pamiętam to bardzo dobrze. Jak radzić sobie w sytuacji, gdy jesteśmy hejtowani? Pierwszą rzeczą jest to, że nie powinniśmy się tłumaczyć. Jest to młyn na wodę dla właśnie hejterów. E, zaczynamy się tłumaczyć, nie, ja taki nie jestem, nie, to nieprawda, e, wcale tak nie jest, a hejter szuka tylko momentu, w którym e, może pociągnąć rozmowę dalej i pisać e, dalsze niemiłe rzeczy na nasz temat. E, więc co należy zrobić? Ja mam dwa sposoby, yy, dzięki którym radzę sobie z hejterami. Pierwsze jest to, aby zachować spokój, dystans i e, nie dać się sprowokować. To po pierwsze. E, Jeżeli e, mam jakiś dobry tekst, którym mogę uciąć e, skrzydła hejterowi, to jak najbardziej e, odpisuję mu. Jeżeli jednak e, nic do głowy mi nie wpadnie, a po prostu nie chcę się bawić w jakieś pisanie, najnormalniej usuwam e, komentarz i blokuję taką osobę. Ktoś tutaj może pomyśleć tak, że usuwam wszystkie niewygodne komentarze, zostawiam sobie tylko te, które są ładne. Nie jest tak. E, według mnie hejt nie jest niczym dobrym i nie powinno się go pokazywać, ani nie powinno się go zostawiać. E, owszem, e, konstruktywna krytyka to już coś innego, ale jeżeli chodzi o hejt, z pewnością trzeba go usuwać. Jeżeli chodzi o blokowanie takiej osoby, to według mnie jest to po to, że pokazała już nam swoją twarz i to, jaki ma stosunek do nas, więc na pewno już niczego dobrego nie napisze. A jeżeli nie podoba jej się to, co reprezentujemy lub co robimy, to nie potrzebuje tego, aby wchodzić, oglądać i denerwować się na nas i pisać jakieś złośliwe komentarze, prawda? Kolejną rzeczą jest to, jak nie zostać hejterem. No bo tak naprawdę hejterem to może być każdy z nas, dlatego że każdy ma kogoś, kogo nie lubi, coś, za czym nie przepada, coś, co go irytuje, denerwuje, coś, co ciężko jest zaakceptować i po prostu przejść obok tego obojętnie. Każdy ma coś takiego, nawet ja. Ja wyznaję zasadę, że skoro ktoś coś takiego robi, co mi się nie podoba, to niech sobie robi, ale ja tego nie będę oglądać, nie będę tego komentować, nie będę e, reagować na takie coś. Po prostu zostawię to w spokoju. Jeżeli nie mam nic miłego do powiedzenia, to po prostu e, przemilczę wszystko, co zobaczę. Przechodzę obok tego obojętnie, udając, że po prostu tego nie widziałam i zostawiam to w tyle, aby po prostu nie zostać osobą, która robi przykrość innej osobie tylko dlatego, że ona inaczej pojmuje świat i coś innego jej się podoba. Ostatnią rzeczą, o której dzisiaj powiem, jest to, że niektórzy ludzie dają się zastraszyć właśnie tym hejtom, przez to nie pokazują się w internecie, nie, nie próbują niczego nowego, boją się ubierać w stylu, który im się podoba, czy którym się czują. Dają się zastraszyć hejtowi. Nie powiem, ja też byłam zastraszona, dlatego tak późno zaczęłam się nagrywać. Jednak y, w pewnym momencie swojego życia doszłam do wniosku, że e, Byłam hejtowana, kiedy wyglądałam jak zwykła, normalna, szara nastolatka, kiedy nie poznałam jeszcze subkultury emo i nie zrozumiałam, kim jestem. Zdarzają mi się hejty i teraz, kiedy wyglądam na swój styl, kiedy wiedzą, że jestem emo. Zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie negatywnie nastawiony na mnie i choćbym chodziła na rzęsach, to i tak znajdzie się ktoś, komu to się nie spodoba i będzie pisał o mnie źle. E, dlatego uważam, że najważniejsze jest to, co myślimy o sobie sami i to, co nam się podoba, to jak uważamy, że powinniśmy wyglądać, a nie to, co mówią o nas ludzie. To jest ich odrębna opinia, nie powinniśmy się nią przejmować, chociaż wiadomo, jest trudno, ponieważ hejt jest bardzo przykrą sprawą, bardzo raniącą. Oczywiście hejt bierze się z różnych rzeczy, bierze się ze złości, czasem z zazdrości, czasem po prostu z tego, że chcemy komuś dokopać, że coś nie mieści się w naszym światopoglądzie. Z różnych rzeczy. Jednak myślę, że właśnie każdy powinien sobie zdać sprawę, że nie każdy człowiek jest taki sam i nie tak samo czuje i nie tak samo myśli. Tak jak kiedyś ktoś e, powiedział, to co jest normalne dla pająka jest chaosem dla muchy, także nie mierzmy wszystkich jedną miarą, ponieważ każdy ma inny świat, w którym żyje. Każdy ma inny sposób pojmowania rzeczywistości. Dlatego nie hejtujmy się i nie róbmy sobie krzywdy tym, że my nie możemy pojąć tego, że ktoś robi coś w dany sposób, a nie robi tego tak, jak my uważamy, że powinien zrobić. Każdy ma prawo żyć tak, jak chce, prawda? Myślę, że na dzisiaj to tyle. Jeżeli znacie jakieś jeszcze inne sposoby na hejty, możecie podzielić się nimi ze mną w komentarzach pod filmikiem. Chętnie poczytam. Słyszałam także, że teraz dużo osób, tak jak ja, choruje, więc e, życzę Wam wszystkim dużo, dużo zdrowia i żeby jak najszybciej Wasze choroby się skończyły. Do następnego filmiku. Na razie.